Cześć, witam was serdecznie, z tej strony Charlie. Zagramy sobie znowu w Brawlhalla. Zagramy sobie w Brawlhalla postacią Koji. Tą nową postacią, którą mi tak jeszcze średnio idzie. Aha. Asuri, Asuri i Orion. Aczkolwiek, no kurde, podoba mi się ta Koji, no podoba mi się ta postać. Jest dobry ten gościu. Tu będzie broń i ja chcę tą broń. Tę, tą. W sumie nie wiem. Tę czy tą? Ciężko stwierdzić. Wow! Prawie zginąłem. Furman tam coś sobie nagrywa. I jakieś tu się wyświetlają rzeczy. I jedź mi tam gdzie? Ha! Kurde. A, skopałem, bo przecież on ma taką fajną umiejętność odnośnie tego wybijania przeciwników. Furman coś tutaj spami. Będę musiał to jakoś ładnie zacenzurować, bo jest bardzo niecenzuralnym chłopcem. Powinienem oczywiście wyłączyć z tego całego Steama. To jest moja wina, przepraszam bardzo. Chodź tu, kolego, chodź tu! Nie udało mi się za bardzo. Ach! Ach, a on kampi na mnie. Dobra, spróbujemy z tym mieczykiem. Bum, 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 nie macie. Ach. Leżeć tam. Dobrze. Kurde, no trochę mi się podoba fakt, że lepiej mi idzie z tym mieczykiem. Ale dobra jest ta Asuri, ta Ato. Dobra. Ja tak nie za bardzo ogarniam, no ale cóż. A Jezu. Co tu się dzieje? O Jezu, leżę. Koniec, po mnie. Dobra. Aha. Tą Ato można by jakoś spróbować wyrzucić, ale jest to dosyć ciężkie. Na razie. Hehehe. Teraz ciebie. Ale jesteś nieprzyjemna. Ha! Nie ma tak łatwo. To było głupie to, co ja zrobiłem. A, zapomniałem, że do mnie moja desko. Tu jest ta umiejętność. O, wow. Ale ładnie uniknęli tą piękną bombę. Uuu. Co tu się dzieje? Nie dadzą mi broni. A, nie ma tak łatwo. Bum, z deski ci.
No ej, to był mój frag. Ała. On jest taki wolny jest ten Koji, muszę przyznać, a ja lubię szybkie postaci, no bo jednak wiadomo, nie? Na przykład taka Bryn, no to jest szybka i się przyzwyczaiłem do niej. Boom! I jeszcze raz. Komu z deski? Nikomu. Jeps! Haha! <laughs> Ktoś jeszcze? Ja was tu wystrzelam. O Jezu! No nie wiem. Podoba mi się ta postać, ale jest ciężko, naprawdę. Aha, nie wiem, kto tego tak wyrzucił, czy ja, czy nie ja. Boom! Ach! Chciałem użyć tego ataku do uniku, ale mi nie wyszło. Kogoś wyrzuciłem? Double knockout, come on! Nie ma double? Teraz będzie. Triple knockout! Ha! To mi wyszło. Teraz tylko to utrzymać na 20 sekund. Woohoo! Łup. Chodźcie tu. Ładnie złapałem go. Ten też mnie ładnie złapał. Boom. Ach, chciałem z deski mu przypierdzielić. Puu! Yeah! Wygrana! Triple knockout! Tak się gra, moi drodzy. Tak się właśnie gra. Kolejną gierkę sobie zagramy. I misję wygrałem. I misję wygrałem. Ale kolejną gierkę sobie tym... W sumie inny kolor. Tego blondaska. Dobra, jedziemy blondaska. A co? Raz się żyje. Bum. Chodź tu. Asuri. Kolejne dwie Asuri. Ale nie wiem, czy to te same. Ciężko stwierdzić w sumie. Nie. To nie to same. Po inicjałach dosyć łatwo poznać. Uła. Moja broń. Uuu. Na szybko cię potnę. Pół. No to mi nie wyszło. Kurde, coś jest dziwnego, nie wiem. Nie mogę tutaj nic trafić. Ała! O Jezus! Ja cię jeszcze tam dorwę. Ty Asuri, ty kurde, co tak dużo was?
Czekaj, jaki to był atak? Taki. Ha, niezłe. Leżeć. Wiesz co, jesteś po prostu beznadziejna. Asuri jest beznadziejna. Nie lubię cię. Kurde no. Masz tam łap. Ech. Wynocha. Wryj. No ja wziąłem łuk. Ten blondasek taki, nie wiem, czy ten koji jest spoko. Jeps. Zdechy. Uuu. Co ja mam tak mało hapsów? Ty, ale jestem pierwszy. Przyjmuję to, nie powiem. Dim, co? Jakoś się do ciebie dobiorę, mój drogi. O nie, no już go miałem. No już go miałem. <laughs> Już cię miałem. Na razie. Uhu. Jeps. Dzięki, uratowałeś mnie. Ej no, miałem cię strzelić. Mhm. Nie ma tak dobrze. Niedobrze. Kurczę, powinienem go od góry tak ładnie uderzyć, a ja skopałem. Ale polują na mnie. Nie podoba mi się to. <laughs> Nara. Ej, no nawet nie najgorzej idzie, ale wydaje mi się, że to przez to, że oni nie są najlepsi. Poproszę broń. Gdzie ty się tu wpierdzielasz, człowieku? Ała. Ja wiem, że ty byś chciał mnie trafić, ale nie ma tak łatwo. Mhm, ja cię potnę. Ja cię tu potnę! Jak w Krakowie z maczetami. I jeszcze raz. No, pokaż na co cię stać. Dawaj. No, słaby jest ten gość. No przecież co to jest w ogóle? Zero skilla, tylko farci. Ja mam 8 fragów. No dobra, to nawet jest dobry wynik. Boom. Ale go ktoś ładnie wypierdzielił. A, spadł. Nara. Dla mnie frag. Kolejny frag dla mnie. Ajajaj. Już miałem tego całego Dima. Ale to nie zmienia faktu, że wygrałem.
5, 4, 3, 2, 1.
Gdzie z tym? No. Yeah! Druga wygrana. Dobra. Teraz chciałbym zagrać sobie 1 na 1, ale to już na spokojnie Bryn, bo jednak ciężko sprawo to jest zagrać tym nowym. 1 na 1. A Bryn to jest moja ulubiona postać. Także bardzo fajnie. Od razu mi kogoś znalazło. Koji. Koji. No widzicie. Różowiutki, Jezus Maria.
3, 2, 1,
3, 2, 1. BBA. Co to znaczy BBA, mój drogi? Masz, proszę. Nieźle. Dobry jesteś. Ale ja ci coś pokażę, mój drogi. Ja też umiem szybko bić. Hehe, ja to znam, mój drogi, bo ja się umiem posługiwać tą postacią. I jeps. I jeszcze raz. I won mi z tej mapy. Ach, przeżył. Jechane. Oła. Nie, nie wyszło. O Jezu. Zapomniałem, że on robi ten na początku przewrót. Dobre to jest, fajne. Przyda się. Chodź tu, mój drogi. Ja cię tylko raz dotknę, chodź. Ach. Na razie. Na razie. Bum, bum. Chodź, na szybko cię pocisnę. No, czekam na twój atak. Ale ładnie. Fartem, ale... <laughs> Ach. Jeps. Źle zrobiłeś, kolego. O Jezu, on zrobi teraz ten przewrót. Tak jest. Nie tak łatwo mnie oszukać. Z przewrotem. Nie z przewrotem. Cwaniacko. Podoba mi się. O to chodzi w tej grze.
Bardzo dobrze, o to chodzi. Żebym ja wygrywał, a nie ty. Dam ci broń, bo wiesz co, dobry jesteś, lubię cię, kolego. Nie. Nie, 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 nie. No nie wierzę w to. Jakim cudem on się to od tego ochronił? Nara. Ajajajaj. O, o, o. Nie ma, że boli. Ale skopałem, no nie wierzę w to. Uuu. Cześć. Nie, nie trafisz mnie. Ja cię za to tak. A! Co ja zrobiłem? <laughs> Zniknęła mi broń. Boże, ale ten gość ma farta. Nie, to jest moja broń. A ty zaraz zginiesz. Nie dam ci tej broni. Nie dojdziesz sobie do niej. I wylecisz. Yeah! O to chodzi. Dobry był, naprawdę mi się podobał. GG. Dobry byłeś. Podobasz mi się. A, rage, rage, rage. A, już mnie nie obchodzi takie rzeczy. Takie rzeczy mnie nie obchodzą, mój drogi. Ja nie poddaję się rage'owi. Hattori. O, tak średnio ją lubię. Znaczy przeciwko niej walczyć, bo pomimo tego, że ją kupiłem, to i tak nie za bardzo ogarniam jej. O Jezus. A zapomniałem, że przecież ja mam jeszcze ten atak. Ale mnie cwaniacko. O, o. Ona chce mieczyk. Mhm. Tak chcesz się bić, a ja się tak nie chcę bić. Ach. Dobra, spróbujemy teraz coś zdziałać. Ała. Jeps. Tak jest. Co ty na to? To jest... Ach! No trafią. Mhm. Trzeba korzystać z mapy, moja droga. Nie, nie wyszedł mi atak. A już miałem zaatakować ją. No, dawaj. Ach. Nie, nie tak, nie tak miał być. O! Tego się nie spodziewałem. Muszę przyznać.
Ładnie, ładnie. Szybkie ataki. Szybkie ataki są dobre do zbijania. Skopałem. Nie wierzę, że mnie to trafiło, skoro ja... Skoro ja zrobiłem tamten unik chyba. Ale mnie pocisnęła! <laughs> Dobra jest. Czasem trzeba się poświęcić. <laughs> Nie no, nieźle. Śmieszny jest. Dlatego właśnie nie lubię grać z Hattori też. Ona jest taka, ach, nieprzewidywalna, moim zdaniem. Nie lubię jej, no naprawdę nie lubię. Trzeba ją zbić. Jakby cię tu zbić, moja droga? Może tak? No i właśnie te ataki są takie, że ciężko ją wyczuć, wyczaić. Cholera jedna, na dół! I jeszcze raz, na dół powiedziałem. Nie miecz, przecież ile ty możesz tym mieczem latać tej. No i właśnie o to chodzi. Nienawidzę jej, nienawidzę cię. Masz GG i uciekamy stąd. Nie chce mi się z tobą tam. Nara. Jeszcze jedną gierkę zagramy. Może się odkuje? Może? Z tą samą osobą. O Jezu. No dobra, a zobaczymy.
3, 2, 1, brawl!
Ona używała szybkich ataków. Dobra, spróbujemy tak. Nie. No, tak bardzo chcesz miecz? Śmieszne jest to, że niektórzy potrafią tylko z jedną bronią grać. Ach. No nie. Nie. Nie ma dla ciebie. Niedobra, Hattori. Niedobra. No, dawaj. Ja cię tu zbiję, cholero. Jeps, nara. O to chodzi, o to chodzi. Żeby ci nie dać. Żeby ci nie dać dojść do kurde ruchu. Nie wierzę w to, ona mnie naprawdę trafiła tym? <laughs> Jak jej podchodzę w ogóle? No ja sam się zabiłem. To byłem zdecydowanie ja.
Serio? To tak działa? Ja nie wiedziałem. No chodź. Nie ma tak dobrze. <laughs> Boom. I co? Mhm. Tak chcesz to rozegrać? No nie! Spierdalaj! <laughs> O kurwa. Leżę. Ale mnie wkurza ten jej atak. Ona jest dobra w ogarnianiu tego jej ataku. Muszę jakoś dobrze wylądować. No to tu na przykład. Dobrze. Na razie. Jest wyrównana walka, trzeba jej dodać. No, znowu mam mieczyk. No i widzicie, no ten atak jest do dupy tam jej. Wkurza mnie. Nie tak miało być. <laughs> Ciekawe, że patrzyła, co robię chyba teraz, no bo... No i ona się cofa i ja myślałem, że ona jest gdzie indziej teraz, no i co? Tak o to chodzi, tak się wchodzi w nią. Boom. Ała. Nara, ja sobie pójdę po broń. Ach, ładnie. Leżeć. Na razie, wygrana, tak jest, o to chodzi, GG. Odkułem się. Ach, ten odcinek jest taki dziwny, ale dzięki za oglądanie, 20 minut. Zostawcie łapkę w górę, jeśli się podobało i do zobaczenia w kolejnej odsłonie.